Mam dzisiaj powolny poranek, to stwierdziłam, że nałożę maseczkę, pójdę się porozciągać. Potrzebuję odetchnąć trochę, bo czuję po prostu takie napięcie w sobie i dobrze się czuję powoli, bo już też mi jakby odpuszcza to napięcie w mięśniu, ale let's go. Uwielbiam w ogóle zmrożony kamień, jest cudowny. Generalnie nie cały masaż wykonuję tym kamieniem, po prostu jest mi niektóre jakby ruchy mega niewygodnie nim zrobić, więc zostały jeszcze dwa, a mianowicie takie zaciągnięcie tutaj w tym dołku do góry kośćmi. I jeszcze tutaj pod żuchwą sobie wkładam paluszki i jadę. Mhm. I w zasadzie to tyle. Mój jakby masaż nie jest jakoś mocno skomplikowany, po prostu robię go regularnie co dwa dni. E, myję twarz z tego olejku. I tak, myjemy kamień. I chciałabym sobie nałożyć jakąś maseczkę, żeby troszeczkę, e, nie wiem, zregenerować moją twarz, ponieważ e, nie wiem, czy to widać, ale ostatnio przechodzi delikatny kryzys. I jakby totalnie to akceptuję, dostałam też okres, więc to prawdopodobnie dlatego, ale no... Mam takie niektóre serio bolące te pryszcze i... I co? I po prostu mam ochotę na maseczkę i nie będę tego ukrywać. Tutaj mam jakąś z Garniera, patrzę, co mam generalnie w mojej magicznej szafce maseczek. Bo kolagenu to ja raczej nie potrzebuję. Odmładzająca maseczka w płachcie. No nie, ja jeszcze się nie potrzebuję jakoś odmładzać. Jędrniająca, nawilżająca. A może takie cudo? Ha! Tak, jednak postawimy na to, co nie, jakby przekonało mnie to. Także mamo, jeśli to oglądasz i właśnie zabrałam ci maseczkę, pójdę z tobą na zakupy. <laughs> Ale to jest ogromnie dużo tego płynu. Nie wiem, czy to widać, ale tu jest tego bardzo dużo. Wow, pierwszy raz się z czymś takim spotykam, tak szczerze. Nie wiem, jak to w ogóle rozwinę. To jest tak... Wow! Ja będę cała w tym brudna. Cała. <laughs> Nie mogę tego rozwinąć. O masakra! Jezus Maria. Let's go. Moja twarz w ogóle nie nadaje się jakby do takich maseczek. Kiedyś w internecie widziałam taki tip, żeby poprzecinać sobie takie punkty.
Jeszcze na brodzie. Także jeśli maseczku w płachcie Wam też jakby y, nigdy do Waszej twarzy nie chce przylegać i współpracować, to to jest zajebiste. Odkąd ja to zobaczyłam, to noszenie maseczek w płachcie to jest w ogóle inny wymiar przyjemności. Wygody może, o tak. I nie wiem jak, <laughs> jak ja wyglądam. Okej, wyglądam trochę śmiesznie, mam ograniczone pole do mówienia, ale zawsze jak jest resztka tego całego serum tutaj, to ja to sobie wyciskam. Tutaj na szyjkę, ale będę musiała włosy inaczej związać. Okej, teraz na te piętnaście minut, kiedy muszę to mieć na twarzy, planuję sobie zrobić jogę, bo jest piękna pogoda na zewnątrz, więc idziemy na dwór się porozciągać. Tak, moje ciało będzie mi za to wdzięczne. Chcesz coś powiedzieć do kamery? Tata robi arbuza. Będzie później szama. Dobra, generalnie mega mocno mi to zjechało. Jezus, a ja mam tego jeszcze mnóstwo na twarzy, ale spoko, luz. Nie zmarnujemy produktu. Ale zawsze to robiłam w łazience, a tutaj tak sobie wyszłam z podwórka i generalnie wyciskam sobie jeszcze pozostałość z tej maseczki i zawsze sobie jeszcze nakładam resztę na twarz, bo po prostu szkoda mi jest tego produktu, a jest go naprawdę mnóstwo, mnóstwo. Ale w ogóle jeszcze sobie na ogródku trochę pomedytowałam i zauważam, że zaczyna wychodzić mi to coraz lepiej, bo na początku miałam mega problem, żeby głową uciec i być tu i teraz, a aktualnie mega mi się to sprawdza i czuję się fenomenalnie, mimo że to nie trwa nie wiadomo ile, tylko to jest pewnie jakieś dziesięć minut zazwyczaj. I czuję się później tak super, serio. Może kiedyś Wam nagram, jak wygląda moja medytacja, na czym się skupiam. Pewnie nie jest to jakoś wpisane w system tego, jak to powinno wyglądać, ale mam swój, czuję się po nim naprawdę nieźle i działa na mnie. To jest najważniejsze, bo na początku było mi mega ciężko się w to wdrożyć i, i miałam wrażenie, że to dziwne, a, a teraz jest super, szczerze mówiąc. Chciałabym sobie teraz zrobić matchę z racji, że jej bardzo długo już nie piłam. Słyszałam, że żeby zrobić matchę, jak się nie ma tych wszystkich fajnych rzeczy, to siteczko, żeby prze, przez siteczko ją przesypać. I taki fajny Taki fajny, o, do, do wymiksowania tego dokładnie, żeby tego proszku było jak najmniej. Zobaczymy, czy mi wyjdzie. Mm, także się zabieramy do roboty. Wyszło sztos. Czy tylko ja tak mam, że jak coś zrobię i mega mi to smakuje, mogłabym to po prostu wypić na hejnał? Genialne. Ja w ogóle bardzo chciałam, żeby mi wyszło tym takim małym, e, nie wiem nawet jak to nazwać, <laughs> tą małą trzepaczką elektryczną, żeby mi wyszło ubicie tego, ale no niestety musiał wjechać grubszy mikser do roboty i szczerze mówiąc jestem mega zadowolona, bo ten proszek mi się nigdzie nie osadza, a tak jak robiłam matchę i gdzieś tam sobie utrzepywałam to, to generalnie już miałam proszek po chwili na dole i a teraz nie ma nic, jest ekstra, także może wygląda to śmiesznie, że się tak blenduje ten proszek z wodą, ale polecam serio, bo wtedy to jest po prostu maksymalnie gdzieś tam wymieszane, także jest przepyszne. Nieważne jak ważne, że wyszło. A tak jak mówiłam, chciałam ponagrywać, mieć tutaj jakiś fajny napój, a generalnie to z tego napoju już mi prawie nic nie zostaje, bo wyszedł mi zarąbisty, także nie będę tutaj sobie ujmować. E, matcha z mojego przepisu polecam. A coś, o czym w sumie chciałam pogadać, to jest w zasadzie kwestia takiego odpoczynku. I tak jak kiedyś wydawało mi się to po prostu, jak można odpoczywać, to im więcej czytam książek, im bardziej zagłębiam się w jakiś taki rozwój osobisty, jak zwiększać po prostu swoją wydajność, to teraz wiem, że tyle ile pracujesz, tyle też odpoczywaj. Twój organizm naprawdę potrzebuje odpoczynku. Ja pamiętam swój moment, kiedy wchodziłam w ogóle w siłownię, w zdrowe odżywianie i tak jak myślałam, że to jest super zdrowe i wszystko jest świetne, to tak zajechałam swój organizm, że właśnie niestety straciłam okres, ale wtedy też się pojawiły u mnie e, za mocne myśli tego, że jestem cały czas za duża i myślałam, żeby być jeszcze na większej redukcji, jeszcze na większej, nie dość, że ta redukcja była za mocna. Miałam za mocne treningi na tej redukcji, ponieważ jakby okej, trening treningiem, ale jak jest się na redukcji i włączy się za mocny trening siłowy, to po prostu dla układu nerwowego to jest już za mocne obciążenie i w ten oto sposób y, narobiłam sobie większej szkody niż efekt, który planowałam. Także trzeba być tutaj ostrożnym, ale no niestety człowiek uczy się dopiero na swoich błędach i po takim czasie teraz widzę ogromne efekty, bo, bo po prostu czuję, że wiem, jak odpoczywać, czuję, że to, co kiedyś dla mnie wydawało się taką abstrakcją, typu, nie wiem, poświęcenie czasu na spokojny poranek, zrobienie sobie, kurczę, nawet maseczki, porozciąganie się, pomedytowanie, Wydawało mi się stratą czasu i robiłam to po prostu na siłę, jak ktoś w książce pisał, jakie to jest istotne, a teraz jak rzeczywiście na to poświęcam swój czas, to widzę tego efekty i widzę, że też napięcie po prostu w moim ciele jest zdecydowanie mniejsze. Bo wiem, że każdy odpoczywa po prostu na swój sposób, to jest mój, czyli totalny minimum. Maseczka za jakieś piętnaście złotych, ulubiony napój, może to być szczerze nawet jakiś Pepsi, bo po prostu chodzi o dobrostan w środku. Medytacja, joga, to jest nawet filmik na YouTube, jak się samemu nie do końca wie, jak to poprowadzić i to jest wszystko. I to jest wszystko. I po prostu spokój. Jeszcze mi się trafiła dzisiaj piękna pogoda na zewnątrz, więc naprawdę nie potrzebuję nic więcej, a, a to jest tylko tyle i aż tyle. Także chciałam to powiedzieć, bo myślę, że na początku może też chciałabym usłyszeć o tym, jak zaniedbanie zwykłego odpoczynku może spowolnić mój proces, jak może sprawić, że bardziej się oddalam od zamierzonego celu niż, niż mi się wydawało. Także taki prosty przekaz po prostu ode mnie: odpocznij. Jeśli czujesz się naprawdę przebodźcowany, to daj sobie czas, daj sobie chwilę na odetchnienie, bo to jest serio potrzebne. I szczerze mówiąc, tak sobie nawet teraz myślę, jakbym miała od rana usiąść do pracy, to myślę, że zajęłoby mi to i tak więcej czasu, siedzenie przy tej pracy, bo bym była cały czas rozproszona, niż tak jak teraz jest godzina dziesiąta. Ja zrobiłam sobie wszystkie rzeczy, bo wstawanie rano u mnie to już na szczęście się wpisało jakby naturalnie, że siódma i ja po prostu mam oczy jak pięć złotych. Eee, a tak mogę sobie zaraz usiąść spokojnie do swoich obowiązków i wiem, że na sto procent zrobię je szybciej, niż gdybym po prostu ominęła sobie te moje małe chwile przyjemności. Także to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że podoba Wam się taki styl nagrywania i mam nadzieję, że dacie mi jakiś feedback i zostaniecie ze mną na dłużej. Także ciao!